No dobra, to myśmy sobie pogadali. Elo, elo, witajcie wszyscy na moim kanale. Jest dzisiaj Markus ze mną. Powiedz, Markus, głośno cześć albo coś.
Witam was wszystkich, ci co nas nie oglądają albo oglądają.
Ta. No i co, jesteśmy dzisiaj w miejscowości Dundrum. I co, ja już tu kiedyś byłem, nie wiem jak Markus. Pamiętacie, tu takie fragmenty militarki dość dużo wychodziły. Są też szczątki bunkra. I generalnie co? Wbijamy tutaj. Dobra, to do pierwszego, moi drodzy, heja. No witajcie. Jak zauważyliście, Markus już tam chodzi. Mam pierwszy sygnał. Łuska. Elegancko. Trochę wieje dzisiaj, stoję tyłem do wiatru. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie trochę lepsza jakość niż ostatnio, bo wiatr nam przeszkadza. Dobra, idziemy dalej. Taki dół, taka sobie łuska. Jest moneta stąd, słuchajcie, już wam pokazuję. Sorry dzisiaj jeszcze raz za ten wiatr, ale nie ogarniamy po prostu pogody. Markus jest tam dalej, jak widzicie. Ta moneta, słuchajcie, ona jest troszkę zajechana, ale ja już widziałem z przodu George'a któregoś, więc to nie będzie współczesna moneta, będzie starsza, z tym, że muszę ją wyczyścić i wam wtedy powiem, co to jest. A jako ciekawostkę jeszcze wam pokażę, w Polsce są burze śnieżne. Patrzcie, co się z wykrywaczem stało z tej strony. Tak jakby burza piaskowa go ogarnęła, widzicie? Będzie sporo do oczyszczenia dzisiaj. Okej. Ekstra. Konkurs na pierwszą monetę wygrał kto? Tata! Bo już godzinę chodzimy i nic nie wychodziło. Dobra, to do następnego. Halo, moi drodzy, dość płytka dziura. Tak było jakoś 10, 12. I popatrzcie, jaka piękna wyszła łyżeczka. Nie wiem, czy to jest srebro, nie wygląda, słuchajcie.
Słuchajcie, zrobiłem lepsze zdjęcie tej łyżeczki. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Odwróć się. Tak. Jest nazwa firmy, która zrobiła tą łyżkę. Także jest informacja. Sorry, światło się odbija. Wiecie co? Ja zdjęcie to z telefonu wam po prostu dołączę, nie będę to robił kaszany. Srebro, nickel silver, tak jest napisane, rustless, nickel and silver. A propos tej łyżki, to po prostu dostaniecie lepsiejsze, fajniejsze zdjęcie z telefonu. Superancko. Więc dobrze, idźmy dalej. Jak to Markus mówi, właśnie rozwaliłem system. Druga moneta, słuchajcie. I to nie szkodzi, że to jest 20 pensów.
Teraz to żeś rozwalił system cały.
Co usłyszycie. Ale jest 20 pensów.
No Tajland jest koniec.
Co prawda wygłaskane przez morze.
Po 1,5 godziny prawdziwa moneta.
Tak. Ale jest druga. I tak ma być. Idźmy dalej. Miałem tam nie nagrywać, bo tam jest jednostka wojskowa. To już nie będę. Takie rzeczy, patrzcie. Ale co do monety, krzyczałem do Markusa, jedna pensówka i tyle. To trzecia moneta dzisiaj. Ja idę dalej. Coś będzie, to się włączam. To tymczasem. Dobra, moi drodzy, z tej dziury tutaj taki mały guzik. I generalnie to tyle, bo tu w krzaczkach troszkę sobie siedzę. I idę dalej. Drodzy, mam jakąś krągłość. Mi samemu jest trudno w to uwierzyć. W takich krzaczorach tutaj, gdzie właściwie ta zatoka, tak jak mówiłem, ona tutaj zawraca, woda tędy wpada, płynie tam. Tu jest jakaś moneta, więc zaraz ją wyciągam. Patrzę, ale to wygląda mi na 2 pensy albo na 10 pensów. To będzie 10 pensów, wydaje mi się. Elegancko, kolejna moneta, czwarta. Markus tam gdzieś dalej walczy, więc idziemy w jego kierunku. To tymczasem. Mam jakiś sygnał, słuchajcie. 14:15, więc ja go kopnę i jak już coś będzie, to wam pokażę. Chociaż to jest tak miękko, wiecie co, spróbujemy razem. Tutaj. No i dobra. Sprawdźmy, co tu w trawie piszczy.
Kapsel. 50 pensów, 20 pensów, wiele możliwości, prawda? Jest moneta, słuchajcie. <laughs> Kurczę, nawet na live'ie prawie. Długi ten live, no ale 20 pensów. Tak, to jest 20 pensów. Chyba drugie dzisiaj, co? No, stan taki sobie. Ja mam tylko przetrę. O, i tak to wygląda. Idźmy dalej. Super fajnie. Tutaj, moi drodzy, niezbyt głęboko.
Co masz?
Nie wiem, patrzę. Patrzę, patrzę i nie widzę.
Mogę zobaczyć?
Pewnie, że możesz.
Posrebrzane coś.
Piękna moneta, słuchajcie.
Coś posrebrzone.
Markus, teraz nie przeklinamy, bo to idzie na live'ie.
Coś pos... Nie.
Żartowałem.
Holender, dziesiątka.
Stara dziesiątka?
Tak. No, 10 pi.
Ech, ech,
10 pensów angielskie.
ech. No trzecia już tak, już dwie.
Ale już po tym, już jest wyłączona z obiegu ta moneta.
Tak, ja wiem.
Także jest starsza.
Czekajcie, przetrę z deka, żebyście widzieli ten nominał na niej. Ale duże te 10 pensów, ci powiem.
No.
I to tak biło 16-17. Z pięknym brytyjskim lwem. Dobra, jest kolejna moneta, możemy iść dalej. Super fajnie. Elo, moi drodzy. Jest nagroda dla kopacza, premia bonus. Wydaje się? Pewnie, że się wydaje. To się nic nie wydaje, tylko jeden funt. Ja mam chyba 6 monet już dzisiaj. Nie wiem, jak tam mój kolega sympatyczny. Ale funcik zawsze cieszy. Tak na dobrą wróżbę. Byli kunie. Kuń. Pan na kuniu. Okej, to do następnego, moi drodzy. O, tam jest Markus, następny kuń. Na monety. Elo, moi drodzy. Tam w panoramie, tam daleko widzicie miejscowość, która się nazywa Dandra. Tam jeszcze dalej, jeszcze dalej. Na górze jest zamek. No ale tam nie mamy z Markusem pozwolenia, więc tam kopać nie będziemy. Chciałem wam tylko pokazać, bo przyszedł jakiś ołów tutaj. Taki godny ołów. No. Tutaj są szyny do wody, prawdopodobnie kiedyś, bo to już jest starszawe. Tędy wyprowadzono łodzie, nie wiem, może to rybackie, może, nie wiem, ratownicze albo jakoś tak. W każdym razie przestało padać i wiać, jest całkiem fajnie. Okej, to do następnego.
Hello. Jest moneta. Tak na ścieżce, bo schodzimy w inne miejsce. <laughs> Jeden PS. Także nie ma co pokazywać, słuchajcie. Idziemy dalej.
No, piękna pani.
Pokoszone. Przechodziłem obok z tragarzami, moi drodzy. <laughs> Żartuję, tutaj po prostu szliśmy drogą z Markusem, właściwie błotem tym, bo schodzimy już. Jakiś tam sygnał był, więc wyskoczyła jedna druga pensa, malutka moneta. Ale fajna, słuchajcie, po doczyszczeniu będzie całkiem sympatyczna. Jakoś tak. Okej, fajnie, idziemy dalej. Okej, moi drodzy, więc czas na podsumowanie. Szybciutko to, o co dzisiaj wyszło, bo już późna pora. Masa złomu kapsli, jak to na plaży, ołów. No ale słuchajcie, znajda dnia, wentyl. Drugi w tym roku. Masa łusek, ołów. Przejdźmy do tych rzeczy, które są trochę godniejsze uwagi. Współczesne monety 20, 40, 50, funt 50 jest na kawę. Wyszedł ten George z 1917, udało nam się wyczytać. Z tyłu jest Brytania, moneta jest mocno zniszczona, ale jak ją w domu podamy zabiegom, powinna być data mennicza na niej widoczna. Jedna druga peny, 10 pensów, 2 pensy, jeden drugi, mały guzik, coś od czegoś, takie małe coś. I chyba najfajniejsza rzecz, którą dzisiaj znalazłem, to jest ta, wydaje mi się, że ona jest posrebrzana, słuchajcie, ta łyżka, ponieważ z tego znaku tutaj jest nazwa firmy. Została wyprodukowana w Sheffield ta łyżka, z pewnością, ale jest domieszka niklu, niklo silver, tak to jest napisane. Więc przypuszczam, że ona może być posrebrzana. Myślę, że będzie dość łatwo ją zidentyfikować na podstawie kompanii, firmy, która po prostu produkowała tego typu sztućce. I co? Było całkiem sympatycznie, moi drodzy, dzisiaj. Dzień szybko zleciał, pogoda była zła, ale potem się poprawiła. I chyba tyle. Jeśli się podobało, to zostawiajcie to, co trzeba. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapominajcie o subach i lajkach. I już. Pozdrawiam.